Dziewiętnasty odcinek raportu z bocianich gniazd pora zacząć. Przenosimy się od razu do Lewkowa, skąd płyną do nas smutne dla bocianolubów obrazki. Z jednej strony cieszymy się, że potomstwu Arcika i profesji udało się polecieć. Z drugiej jednak podziwiać możemy już jedynie takie widoki. Żniwa w Lewkowie w pełni, a od kilku dni Lewka i Lewkę możemy oglądać jedynie kilka razy w ciągu dnia, najczęściej wcześnie rano i wieczorem. Z Raszkowa płyną do nas znacznie lepsze wiadomości. Tymek i Tosia pod okiem rodziców donoszących nieustannie pokarm trenują sztukę latania. Nie są to na razie wysokie loty, ale wkrótce na pewno takie będą. W Przygodzicach bez większych zmian. Dawno już nie widzieliśmy ptaków w gnieździe. Można zatem przypuszczać, że boćki mogą przebywać gdzieś w najbliższej okolicy lub po prostu udały się już w daleką podróż. W ostatnim czasie dołączyło do nas na Facebooku kilku nowych fanów, z czego bardzo się cieszymy. Liczymy na kolejne polubienia i Państwa aktywność.